Dobra, jesteśmy. Mam nadzieję, że mnie słychać i chyba mnie słychać. Jakby widzowie, dużo się wydarzyło. Yy, mamy, stworzyłem nowy świat i mogę stworzyć jeszcze jeden, ale jak stworzę następny, to już będę musiał na nim grać. I to znalazłem drugą, kolejną wioskę. Jestem na śnieżnym biomie. Zabiłem... Nie, zabiłem pięćdziesiąt osób i zdobyłem stak drzewa. Muszę jeszcze znaleźć trzy owce, ale muszę najpierw iść z tego biomu walniętego. No to nie, nie daję. Dobra, tutaj. I teraz się to. O, i teraz to działa. Dobra. I nie wyjdziemy z tego, no to nie znajdziemy żadnych owiec, ale... A więc możemy robić tak, znaleźć piec, bo tutaj był piec. Zrobić i do pieca. Co i będzie. Mogę ziemniaki przepalić. Nie gadaj! Ja nie wierzę. I fajnie, dobra. Więc chwilę poczekamy. A ja w tym czasie... Nie wiem sobie, co zrobię. Ale zobaczę, ile dają. Uff. A tymczasem ja pójdę, to jeszcze był tam jeszcze jeden piec. Zrobimy podwójne i do pieca. Nie dobra. Nie no, ale poczekaj. Dobra, zobaczycie, że... A nie więcej. Putin stop. No chleba nie da się przepalić. Dobra, my idziemy spać. To jest mój nowy domek. Nowy dom. Idziemy zobaczyć, czy jest spa. Dobra. Szybko poczekamy, aż się wywalą, a tymczasem możemy iść spać. Dobra.
Mhm. Mam nadzieję, że przez to przyszły tylko dwa. No i chwilę poczekamy. Nie wiem. Nie wiem. Muszę chwilę poczekać. Więc jeszcze chwilę. Na razie chwilę możemy poczekać, ale jeszcze napisać w komentarzach, czy wam się podoba taki content, jak teraz zrobiłem. Jak wam się nie podoba, to mogę zmienić content i nagrywać o czymś innym. Nie muszę nagrywać takiego contenta, tylko chciałem zobaczyć, czy wam się spodoba. No, mogę nagrać o anarchii. Nie wiem. Nie wiem, co tam. Nie wiem. Ale że na anarchii nie, bo na, na anarchii zapomniałem hasła. A więc już się nam przepaliło wszystko. osiemnaście, bierzemy pieca. A my teraz idziemy. Idziemy na przygody. No, no, ale boję się, że jak widzę teraz, ja złożę ten trzeci serwer, to zrespię się a też na pustyni gdzieś, albo no tutaj. To jest gorzej. No co, ale tak, na, ale tak to opcji nie znajdziemy. No więc idziemy na ten las.
Dobra, jesteśmy na... Jesteśmy na dobrym miejscu, jesteśmy na dobrym miejscu. Jednak już wyszliśmy z tego biomu. Bo teraz jak, jak znajdziemy tutaj wioskę i jak w tej wiosce będą diamenty, no to zaczynam tylko jeszcze zabić creepera i zdobyć jeszcze te trzy owce, na które się teraz ja tylko skupiam. W ogóle żadnego zwierzenia nie mogę znaleźć. Dobra, jest jaśniejszy. Co to jest za świnia? Nie wnikam. Jest! Jest dobra, pierwszy kolor owcy. Taki biały i dwa. Jest! Jest! Adryk! Adryk! Znaleźliśmy trzy owce. Jest biały, jest czarny, jest szary. Dobra, dobra. Jest G G. Mamy już oznaczone zadanie. Teraz musimy znaleźć jeszcze jedną wioskę, zabić creepera i zdobyć chyba na wszystkich filmach, na wszystkich szczytach bardziej jest jedno zadanie. Znalezienie diamentów. Ale zrobimy z tego film. I co? A więc trzeba wyjść z tego, z tego lasu. Lagi. O, no. Dobra. O dalej.
Sylwia, idziesz? Pan się zupa?
Zaraz.
Sylwia, idziesz?
Dobra. Please. Dajcie mi wioski. Wioskę.
No, tam
Bromiedź. On chce mity ten, że można wrzucić coś do lawy i się to spali. Spali się. Nie wiedziałem. Przecież się nie padam rzeczy w Minecrafcie. Ale jakbym wyłączył yy, ten. Ja bym włączył ten bedroom. Czy nie mogę tego znaleźć. Dobra. Nie. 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 Znajdę, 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 znajdę. Spróbujmy tam. Daj wioskę. To, <laughs> to ja.
Nie, nie, nie ma. Dobra. Ale wychodziłem. Wyszłem. Zapisałem świat. Wiem, gdzie co robię. Wiem, co robię. Nie wiem. Zakładamy. Please, proszę. Dobra. Please. Nie, proszę, proszę. Nie, nie, nie. Nie, proszę. Nie. Ja nie wierzę. Ja. Nie. Gdzie ja jestem? Nie. Co? O kurde. Nie, dobra. Robimy sobie wiadomo. Musimy najpierw się stąd wydostać. Dobra. Wydostajmy się stąd. No ja nie wiem, jak się robi zbrojkę.
Nie mnie. I teraz zróbmy stop. Teraz muszę jeździć. Film trwa już nawet ponad godzinę. Nie, nie chciałem zanudzać, że szukam wioski i szukam diamentu, więc dzisiaj jeszcze, tak oglądać to w środę, to jeszcze dzisiaj wejdzie odcinek z Minecrafta, gdzie będę właśnie szukać wioski z diamentami. Pa!